Halo, halo. cześć, dzień dobry, ja jestem ksaki, zapraszam Was na 11 odcinek. Zagrajmy w Mafia Definitive Edition. No co, no ja nie będę przemyżał kurwa, lecimy dalej. Pięknie zacząłem już z bluźniarzem na początku, ale Lećmy. Co mamy do zrobienia? Oho. Lekko przerywa. Zaczynamy. O dobra, poszło. Wszystkiego najlepszego. 1935. Okej. Okay. Nie ma żadnej kascenki. No dobrze, Luigi. Zatkaj się z Saliarim na górze. Jak się wchodzi, tylko to jest najważniejsze. Oh, nie no, widziałem że nie widziałem żadnych jak się wchodzę na górę bo tym... pogadać yeah no, wasn't sobie ludzie mogli wejść? Zobaczymy. nieco

Hmm, widzę tutaj też jakiś ten no, komiks czy cokolwiek to jest. Ale no, widzę, na razie nie będziemy więc dobra. Chodzimy tutaj. But first, we have to soften them up. Morello's got the cops, the politicians, and even some judges in his pocket. We can't afford to bite them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship. We bump off the right idiot, the rest are going to realize sticking with Morello ain't too good for their health. First in line for the pine box is this asshole, Galati. The counts are still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello. Christ, that guy's been giving us fits since '32. Let me take care of him, boss. Why do you think you're here? Then he's got it all figured out. The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat. He's pulling out all the stops, booze, broads, fireworks. He's even giving a speech to the press. What kind of security? Just in normal detail, a few guys with Roscoe's. None of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit. Okay. I'll talk my way into the party, put two on his head. Slow down, Junior. Galati's corrupt, but he ain't stupid. His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carried. So, what? Uh, throw him overboard, see if he can swim. Don't go getting creative on me. You're still going to shoot him, for fuck's sake. When you get on deck, you make for the head. We got a janitor on the take, and he's planted a revolver in the bathroom. And then you just cool your heels. Mingle. Try not to look like a hatchet man until Galati makes his appearance. You wait for that bastard to start his speech, and only then do you put one between his eyes. We want it done in public to get people talking. Sure. But you got a plan for getting back to shore? Sam and Paul down the docks working on that. You meet up with him there. Wytłumaczę ci resztę detali. Okej. To już koniec, Boss. Nie musisz się o niego kłócić po tej nocy. Nie wątpię w to, Tommy. Buona fortuna, Tom. No dobra. Wejdę do tego pokoju? <gryw> Nic mnie bardziej nie interesuje, nie. Dobra, lecimy. Udaj się do portu. Weźmy jak daleko w ogóle ten Fort jest Nie wiem No trochę do przejechania będzie Dobra No to co, trzeba sobie fury ogarnąć Chociaż teraz patrzę jak to źle wychodzę, ale Czy to da radę? Nie da rad. Czyli musimy wyjść tyłem Dobra Przejdziemy. Pójdziemy sobie do mojego kochanego garażu. Mogę skakać nawet na... No mm, jakieś nowe rzeczy. Ale ja wezmę sobie mój ulubiony motorek. Kierowca, kierowca, kaskader mam trwą. Fajnie. Dobra, lecimy. I cyk. o kurwa Troszeczkę przejechałem Wjedziemy sobie tam do chłopaków Gdzie ma chłopaki Spaliłeś swoją przykrywkę. Pozdrawiam Kurwa, pięknie wjechałem No jas na W takim razie pozwalają wjechać. Co za kurwę? No i co samo? Tylko pasażerstwo. you don't look like a guy with an invite i got friends just not these kind of friends well i'll tell you what i got a sailor back there who works on the steamer his head hit something heavy but his dandy white suits fine thanks i'll go find him okay to visit the nest Marku Morello, dobra. Mm, tak, szukamy ziomeczka. Mm, dobra. Długo nie ma. Tylko nie będzie, więc... Idziemy. Co to jest kurwa zastrój? strój? Ja pierdolę. To ja się ubrałem. O Jezusie. Ja pierdolę jeszcze oczywiście zablokowałem. Tu jeszcze coś jest. Z wszystkich dobra Jakiś coś tam Roberto napisał, nie chciałem mi się czytać. No, So remember, play it cool. When you've gone some ways over the water, find the gun. The janitor stashed it in the bathroom. me just boogie. Then get up on the roof. Wait for Galati's speech. and Pop him when he's done. How do I get away? Polly's borrowed a speedboat. After the speech, there's fireworks. We'll come as soon as we've seen. It. You? you better be there on time. Don't worry, it'll go. Well. Don't worry, it'll go smooth like eggs in coffee. Looking good, Tom. If the outfit don't get messed up. Keep it, suits you. You the new guy? Christ, you took your time. You think he's gonna pull this off? Sure as shit, gonna kill Galati. But getting off that boat, well, he's gonna need a guardian angel. He don't have no fucking angel. He's got us looking out for him. Znaczy ja wiem, ja trochę się boję, że nigdy nie, nie dadzą rady. ale dobra. Zobaczymy. Yeah, was gonna go clean the bathrooms. Heard some guests complaining. You're volunteering to clean toilets? <laughs> Whatever. You Got a rag there. Check every deck. <coughs> the position is. It's a vacation. Nah, don't think so. I swear I know you. Were you with the union? Maybe. Sorry, buddy. I'm from out of town. No else? Okay. <laughs> shipmate, go someplace else. I think I got him in trouble. Uh, really what? Happened. You think you're something you're not? Yeah. You know Seen the janitor any place? Nah, but uh, if I had to put money on it, drunk in the engine room. Dobra. gdzieś w środku jest ten, no właśnie tam. nie zobaczymy. Siema sprzątaczka.

tylko położony punkt Kurwa z moją cennością to ja nie wiem czy trafi Okradamy się ninja W sumie jak do dupy i ten tutaj Bo tutaj coś jest. Chyba. Tak jest. Warto sobie zebrać takie rzeczy. Hey, John. Hope you're enjoying yourself. As long as the bar stays open, counselor. <laughs> Good man. Have a another for me. Huh? Good to see you. Thanks for coming. Hey, thank you, everyone. A hey, little party, right? <laughs> so, as you all know, it has been a tough time. Three years ago, my dear son Billy left us. An innocent pawn in a deadly gang war. A victim of the decease that is organized crime. Since that day, I have lived only to eradicate this decease. Today is a day for celebration for my 50th birthday. And for a brighter future for lost heaven. The criminals will be driven out of town. They'll drown like rats in the water. Thank you. Thank you everyone. And now for the fireworks, huh? Pujanka. <small> <small>

Tu mi zostawili drogę zajebiście. się kurwa, dziwnie przewracają ja, pierdolę. Pier dalej, to mi, no i chuj. Tak to jest, jak nie umiesz grać. Dobra, jeszcze raz. Dobra, to jest jeden. Oh, dobra. Dobra, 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 dobra. Jeden z nich miał tu migano, biorę. Myślę, że to ten. Czemu nie mogę wejść? Kurwa, dlaczego nie mogłem wejść? To bym miał wejść podczas tego? Kurwa. Dobra, to było najgorsze podejście. Ja, lecimy dalej. Let's go. Potem musimy iść. Ja też was witam na nowym internecie, więc będzie o wiele lepiej. Cholera. Dobra, wrócę się jeszcze na chwilę na górę. Dobra, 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 apteczka, apteczka, apteczka. Teraz to mi się przyda Tak szybko nie umrę Teraz by się przydał jakiś karabin czy coś Dobra leży Okej okay. Zobaczmy migam, bierzemy Dobra Tutaj, tutaj, prawej gość. Dobrze. Wrabiłem go. Dobrze. Są kolejni, ale my mamy w nich wywalone. Ale wrzeszczą może jedyny Dobra skoczemy Ale fart Śmierć na wodzie No dobra Ukończyliśmy no, kończyliśmy misję Zobaczmy, co tam dalej mamy do zrobienia. Ty

God dammit! faster! <laughs> it could be worse, huh? We could be killing you off the front of the train. He just got a good break is all. Sergio Morello has always been lucky. He was born with more brains than his brother, that's for sure. We'll get him, boss. No, you tore off this job. You're broken mirrors on this one. We'll let the guy who killed Galati take a crack. Tommy here's got all the politicians scared. Maybe he can put Sergio in the ground. What do I need to know about this guy? Besides, he's got a lucky rabbit's foot up his ass. Sergio is Morello's top earner. He controls the unions, which means he controls the docks and attacks everything that's imported into the city. We kill him. And a big part of Morello's income will be wiped out. Any ideas on how to get to him? I don't want to end up in a tree like these two. You're going to scatter his ashes. It's a custom job. Attach it to the starter under his car. He'll be a human torch as soon as he turns the key. It's safe to carry. Yes, yeah, don't drop it. Shake it, smoke near it. Yeah, it's safe. Boom! <laughs> <laughs> Hmm. To, Tommy. Mój, zniszony, zatem zatem, co z Zresztą, możemy chwilę się przejść. Czy jak kurde, mogę w końcu tu wejść? Mogę. Dobra, wchodzimy. Bo tutaj leży ten... Leżą papierosy, czy co tam jest? No, karty papierosowe tu jeszcze coś jest. A, zdjęcie. Rodzina. No dobra, tu idziemy dalej. Może co tak wolno po tych schodach to mi wchodzisz? Dobra. Wiesz, na szczęście nas motorek i jedziemy Wydaje się do domu Sergio, jak to daleko jest. Dobra, wiecie co, ja tu skończę odcinek. No cóż, ja mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Trzymajcie się, do zobaczenia. No i cześć.